No dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj z wizytą na balkonie u pani Gosi, u której żeśmy robili taki mały, mały kipisz,
To tak ślicznie wygląda. Jezu, jestem tak w ogóle jest tak... No mam swój ogród.
małe zakładanie ogrodu, sadzenie roślinek, mebli ustawianie, konstruowanie mebli, tu Michalina tam wszystko zaaranżowała i minął rok. I jesteśmy u pani Gosi. Pani Gosia już wzięła sobie sekator taki sprytny i teraz pan Grzesiu będzie sobie odpoczywał, będzie pokazywał paluchem, a pani Gosia będzie robiła to, czego jeszcze nie zrobiła. No i co, pani Gosiu, zaczniemy od tej trawki. Te wszystkie suche trzeba uciąć u podstawy. Zostają tylko te zielone, co odrastają. Co to za trawka, Michasie, co ma takie białe, ładne kotki?
To jest miskant.
I to trzeba usunąć, wykorzystać sobie może do aranżacji jakiegoś suchego bukietu. O, uważamy na te zielone.
Dobrze.
O, i zaraz to będzie inaczej wyglądać.
Tutaj mamy puste korytka, ale to będziemy za chwilę jechali na zakupy i uzupełniali nasadzenia.
Tak. O, tu już pierwszy materiał na sadzonkę. Sadzonka zielna. Tak?
Już można? Tak wcześnie? W maju?
Można taką zielną też zrobić, jak nam taki wypadek się zdarzy. Dobrze.
Chyba już?
Starczy, pięknie wygląda, już jest zielona, tak? Widać, że żyje?
Tak. Widać.
A teraz przedtem wyglądało, jakby uschła. I teraz mamy nawóz wieloskładnikowy. Jak roślinki już gotowe, tak jak ta hortensja, sypiemy. Takie może dwie szczypty we wszystkie paluszki, tak pani Gosiu?
Tak.
I to wystarczy nam na około 6 tygodni.
Mhm.
Tak? W doniczce, przez to, że podlewamy intensywniej, bo to szybko wysycha, tego nawozu będzie się dużo wypłukiwało i będą braki. Jeżeli w gruncie, to by prawie nam starczyło na cały rok.
Mhm.
Tak? I trawkę też, tą świeżo obciętą. Dobrze, nie sypiemy tam w środek kępki, rozsypujemy dookoła.
Mamy, nie?
Teraz tak, do azalii kupimy nawóz specjalny do różaneczników i azalii.
To kupimy.
Nawóz, tak? Ale berberys też możemy podsypać tym nawozem wieloskładnikowym. O, po wodzie. Nie rozpuszczamy tego w wodzie. Przy każdym podlewaniu on będzie się powoli, powoli rozkładał. Tak? Ja mogę pani Gosiu zostawić tego nawozu trochę, a pani będzie to uzupełniała co 6 tygodni.
Dobrze. Będę, poproszę.
Tak? I wtedy wszystko będzie na drugi rok kwitło.
Dobrze.
Bo tak jak widać, azalia ma dwa kwiatki, a powinna mieć 200. Tak? Czyli nie dostała tyle witamin, tak? I nie mogła się ubrać, zrobić sobie makijażu pięknego na ten sezon. Tu mamy różanecznik.
Na przyszły będzie.
Pięknie przeżył, widać, że miał wilgotno, kwiatki były oberwane, ale ze względu na małe ilości nawozu, zwłaszcza fosforowo-potasowego, nie zawiązał pąków kwiatowych. Ale zawiąże teraz, jak wypuści nowe przyrosty.
Niebawem.
Tych przyrostów będzie miał przez to więcej. Tu mamy hortensję, jest śliczna.
O i też takie dwie szczypteczki na taką doniczkę 7-10 litrów jak ma, nie? Jak taka malutka doniczka, to dajemy tego nawozu mniej. Ale co by trzeba zrobić, pani Gosiu, najpierw? Ten trawnik by tu trzeba zlikwidować, nie?
Dobrze.
Bo ten trawnik będzie zabierał nam cały nawóz. Dobrze, teraz nie będziemy jej męczyć, bo jeszcze jedziemy na zakupy. O, tu taka jedna duża szczypta. Tu mamy
Szałwie.
szałwię. Szałwia i
Rojniki.
rojniki. O, szałwi możemy dać też dwie szczypty, bo ona jest bardzo żarłoczna i wtedy będzie pięknie kwitła. Tak, następna szałwia. Szałwia w koronie. Nie?
Rojnikami. A to ty posadziłaś, czy to były te szałwie?
Ja coś...
Te rojniki? Te drobne kaktusiki?
Ja.
Ja bym się nie męczył tak długo, żeby to tak pięknie wyglądało. Nie mam czasu. Dobrze, pięknie. Tam wszystko jest puste. Nie, jeszcze tu jest szałwia. A ją by trzeba wystawić troszeczkę na widok publiczny.
Na słońce, no.
Tak?
Zamiast tego lampionu, no.
O, lampiona schowamy, a szałwię wystawimy na widok publiczny, bo za chwilę będzie miała kwiatki.
Lampion, tu masz stolik.
Powoli już zaczyna tak pokazywać się mszyca.
Mhm.
Nie? To albo pryskamy agrykole, taki środek naturalny, tak? Albo czymś chemicznym, ale lepiej sobie dla siebie to kupić taki środek naturalny.
To ci prześlę później link do tego produktu.
Nie? Agrykole wystarczy. Tu mamy co? Funkiel. Pani Gosiu, by trzeba te suche badylki, które kwitły, by trzeba wyciąć.
Moim sekatorkiem?
Tak, sekatorek.
Link do sekatorka też ci wyślę.
Dobrze.
<laughs> Takiego małego, poręcznego.
Dobrze, i co? Podsypię pani ją. Sama.
A czy to jest szkodliwe dla psa, jakby to, nie daj Boże, zjadł?
Nie.
Okej.
Piesek raz, że tego nie zje, a drugi raz zaraz mu nic nie będzie. To taka multiwitaminka.
Wystarczy, czy jeszcze?
No tak małą szczypteczkę, o. Nie sypiemy tam w środek, po obwodzie, po obwodzie, tak żeby nie dotykało dyżek.
Dobrze.
I wstawiamy go z powrotem. Hosta lubi odrobinę cienia. Mamy kolejny różanecznik i często dostaję takie zdjęcia z takimi objawami. Widzicie, ten listek był zwinięty. To znaczy, że miał sucho. Miał tak długo sucho, zimą albo wczesną wiosną, że tej wody zupełnie brakło. I teraz dopiero, jak przychodzą dni słoneczne, ciepłe, to te listki szybko zasychają. Wygląda to jak choroba, ale chorobą nie jest. Widać, że z tych pąków, dlatego że te listki utrzymały jeszcze trochę zielonego, pąki zaczynają ruszać i startować. I to one będą już teraz odpowiedzialne za asymilację tej roślinki i ta roślinka nam pięknie ruszy. Co prawda nie zakwitnie, bo mamy same pączki liściowe, ale pięknie pokryje się tu na przykład trzema pędami, tu dwoma, tu trzema. Także będzie ładny kobierzec pięknych liści. Te liście Zaczną opadać w sierpniu, ale jak nam to będzie przeszkadzać, możemy je po prostu pobrywać, ale dopiero jak te listki zupełnie się, te nowe, wykształcą, czyli jak na nich zginie już taki biały meszek.
Wcześniej?
Jak już nie będą kosmate, tylko błyszczące. Tak? O, no i co? Została nam hortensja, także on nie jest chory. On jest po prostu przesuszony zimą. No, co widać jeszcze teraz. Patrz, Michalinka, pokażemy tą ziemię. Ona jest po prostu sucha. W takich pojemniczkach, no niestety, ale trzeba zaglądać nawet codziennie, tak? A w zimę raz w tygodniu sprawdzić, czy tam jest wilgotno. Jak nie jest wilgotno, mimo mrozu też uzupełniamy wodę. Woda przy mrozie też w małym stopniu, ale paruje. Jeszcze hortensja została nam do podsypania. Ze względu na to, że ma małą doniczusię, to tylko jedną szczyptę na woziku, czyli jak mniejsza doniczka, dajemy go mniej. I będzie wszystko super. Co nam jeszcze zostało, Michalina?
Tu jeszcze byliśmy.
Najładniejsza roślina, która przeżyła, widzicie, przy drzwiach miała najlepiej.
I też trawkę.
Tak, bo pani zostało troszeczkę herbaty, uchylała drzwi i go po prostu podlewała. Już zaczyna wypuszczać ładne młode przyrosty, kolor jest idealny. Także pani Gosiu, ze 3 szczypty dookoła po obwodzie doniczki. Nie w jedno miejsce. Dobrze.
Dobra, jeszcze nie przesuwaj, wysuń tę trawkę jeszcze, która jest tu.
Dobrze, odsłonimy jeszcze. Tu jest chyba, co?
To jest Zebrinus.
Zebrinus, trawka. I patrzcie, ten zebrinus, taka była zima, że nawet mu te źdźbła całe nie uschły, on zaczyna odbijać z wierzchołków, tak jak gdyby chciał rosnąć dalej. Ale nie będziemy tego trzymać, no bo to wygląda średnio z tymi obumarłymi listkami. Czyli go ścinamy tak jak był w zeszłym roku, a nawet niżej. Oszczędzamy te pędy, które teraz startują z ziemi, tak? Ich nie można uszkodzić. To będą nasze nowe roślinki. O, a sekator jest pierwsza klasa.
Muszę wymienić sekatorek.
Ja myślę, że on tu na te warunki balkonowe to zupełnie wystarczy. Uwaga, tam jest taki ładny, młody, tak, widać.
Tak, widzę go.
Oszczędzamy go, tak, super.
A ten można ściąć?
Wycinamy, wycinamy, wycinamy.
Wycinamy, tak.
Pomimo, że ma tu.
Tak.
Tak, to będzie brzydkie.
No, wypuści, wiesz, dużo młodych, także ma części.
Więcej młodych wypuści, jeżeli obetniemy, to też usuwamy. To też niżej można, tak, nawet o te dwa. Tak. Ten i ten.
I ten też.
Ten też koniecznie.
O. Jak mogę, to jeszcze przytnę troszeczkę, bo dziewczyna ma słabą rączkę.
Boi się trochę.
Boi się. A ja utnę, wiecie, niżej, bo to nie moje. To się nie boję. O. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już mamy zaczątków młodych, ładnych zebrinusów. Będzie pięknie. I co? Magiczne, zielone, czyli błękitne, turkusowe, nie?
Turkusowy.
Turkusowe kuleczki. No już powiem, Jaramila. Jaramila, tak, bo będzie na pewno na komentarzach dużo.
Jaramila hydrokompleks, tak.
Tak. Dajemy, podlewamy za 6 tygodni. Uzupełniamy. Wiaderko zostaje u pani, tak? Tylko do sałatek proszę nie dodawać, bo zaczną wam brody rosnąć jak mi.
Dobrze. Nie dodawać.
Dobrze. Tam stało jeszcze bardziej? To co? Robimy pauzę i jedziemy po nawóz do rododendronów.
Jedziemy po nawóz, po nowe roślinki do korytek oraz po to, co ty najbardziej oczekujesz, czyli po ziółka.
Tak, tutaj.
Zioła.
Ojaj.
Zaraz wszystko obliczymy, policzymy, spiszemy i jedziemy. I tu mamy taką łąkę kwietną, mieszanka kwiatów na bukiety, idealna na balkon i specjalnie przygotowana była na takiej taśmie. Takie łąki takie znajdziecie, takie mieszanki znajdziecie w naszym sklepie internetowym. No, trochę tutaj tego jest. Jak myślisz, ile pasków można rozłożyć tutaj na tę doniczkę? O, to jest na takich taśmach.
No najlepiej jeden.
Najlepiej jedną.
Jeden duży. Roślinki się rozrosną.
Tutaj już mamy nawóz do kwasolubnych i nawozimy też tego rododendrona.
I dwie szczypty. Paluszki zupełnie. Wystarczy za 6 tygodni z powrotem. Mamy drugi rododendron po obwodzie doniczki. Dwie szczypty zupełnie wystarczy. I mamy azalię japońską. Dwie szczypty i zupełnie wystarczy. Przy podlewaniu one powolutku będą się rozpuszczały, dawkowały. Po kwitnieniu można zasilić nawozem dolistnym do rododendronów i azalii, czyli do kwasolubnych.
Dobrze, ja opowiem jeszcze, co się tutaj zmieniło. Dokupiliśmy trochę ziół. Mięta, lubczyk, bazylia, pietruszka. Tutaj mamy kolendrę, szczypior, rozmaryn, kary. Także tutaj jest taki kącik ziołowy. Tutaj do korytek kupiliśmy te pelargonie bluszczolistne, niecierpki, szałwie zostały w tym samym miejscu. Tam się pojawiła jeszcze poziomka i trawa cytrynowa.
Kwiatem, co ma dwa?
A tutaj jeszcze mamy truskawkę. Natomiast do tego korytka posadziliśmy łąkę kwietną. Także wkrótce będą tutaj również kwiaty.